Michał Jelonek, to jest Dzień z Republiką. Kolejna rozmowa przed nami, wyjątkowa i ekskluzywna, bo moim i Państwa gościem jest Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, prokurator generalny. Dzień dobry, kłaniam się, panie ministrze.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Panie ministrze, o stan zdrowia chciałbym pana zapytać. Pojawiły się w przestrzeni medialnej informacje, że przeszedł pan zabieg, operację w Brukseli, ale kolejna będzie potrzebna, będzie potrzebny taki kolejny zabieg. Chciałbym zapytać u źródła, chciałbym zapytać pana, czy pan może potwierdzić te informacje?
Drodzy państwo, witam serdecznie, witam pana redaktora. Mam nadzieję, że nie taki, jaki był, dlatego że ten, który przechodziłem, należał do najbardziej skomplikowanych zabiegów związanych z jamą brzuszną, jakie się wykonuje. Czas długotrwałość jego, czyli ponad 8 godzin, mówi samo za siebie. Natomiast odwołam się, odpowiadając na pytanie pana redaktora, do wypowiedzi, którą niedawno przeczytałem w jednym z portali profesora, którego osobiście nie miałem okazji poznać, nie byłem jego pacjentem, pana profesora Cezarego Szczylika, jeśli dobrze zapamiętałem, który stwierdził, że ten typ nowotworu, który u mnie zdiagnozowano, niestety należy do bardzo trudnych do leczenia i nie ma metody poza leczeniem radykalnej wczesnej fazy choroby, która dawałaby gwarancję wyleczenia. W moim przypadku, to trzeba sobie jasno powiedzieć, stwierdzono ten nowotwór nie we wczesnej fazie, ale w zaawansowanej i do tego wtedy, kiedy już dał przerzuty. Więc to jest sytuacja dużo trudniejsza. I trzeba do tego podchodzić ze spokojem stoickim, wiedząc, co medycyna może zaproponować, wykorzystywać wszystkie możliwości, jakie oczywiście są. I powiem tak, z jednej strony są takie optymistyczne. Ja jestem przede wszystkim bardzo wdzięczny i chciałem tutaj podziękować tym licznym moim rodakom, Polakom, państwu za okazywaną życzliwość, za modlitwę. To jest niezwykle cenne, wzmacniające wewnętrznie i budujące. Jestem za to bardzo, bardzo wdzięczny. Podobnie jak lekarzom, wielu ludziom, którzy udzielili mi bezpośrednio też wsparcie na co dzień, bo codziennie jeżdżę, różne badania, rehabilitacje, które mi wiele daje. I są takie optymistyczne elementy. Na przykład mój głos, który Państwo słyszycie, wydawało się, że po zdiagnozowaniu, że mam sparaliżowaną lewą część strun głosowych i już lepiej nie będzie, ale dzięki właśnie polskim specjalistom, którzy pochodzą, można powiedzieć, sobie się zdobywali szlify w centrum, Światowym Centrum Słuchu w Kajetanach, tutaj pod Warszawą, i zajęli się mną, tymi moimi problemami. Widzę i słyszę raczej postęp w tym względzie i to jest na przykład dobra wiadomość. Ważne nie poddawać się, poddawać codziennej rehabilitacji w tej i w innych dolegliwościach, które są związane z tą chorobą czy konsekwencjami też jej operacji. Ale są niestety też i takie obszary, gdzie następuje regres, czyli pogorszenie sytuacji. To dotyczy zwłaszcza ważnej funkcji, funkcjonalność przełyku oraz przyswajania pożywienia, co się przekłada też na wagę. Niektórzy byliby pewnie zadowoleni, że wchodzą na wagę i ona jest nie większa, ale mniejsza. Natomiast w przypadku akurat z takim stan zdrowia, w którym znalazłem się, to nie jest tak dobra informacja i wymaga pogłębionych badań i też w jakimś zakresie, jeżeli chodzi o przełyk, interwencji chirurgicznej. Ufam, że to nie będzie jednak tak radykalna, jestem dobrej myśli w tym sensie, interwencja, jak miało to miejsce pierwotnie. Natomiast tydzień temu zostałem faktycznie zakwalifikowany i mam w przyszłym tygodniu już miejsce w szpitalu.
Panie ministrze, a kiedy możemy się...
Będę poddany faktycznie jakiemuś zabiegowi ze strony chirurgów, bo to jest już ich rola. Liczyłem, że to nie będzie konieczne, ale niestety sytuacja się pogarszała. A jak człowiek ma problem z przełykaniem, to ma też inne problemy.
To uprzedził pan, panie ministrze, moje pytanie o datę. Czy zna pan datę kolejnego zabiegu w przyszłym tygodniu? Rozumiem, że kolejne takie zabiegi będą podejmowane. Wystosował też pan, panie ministrze, apel do nas wszystkich tak naprawdę o to, żeby badać się regularnie, żeby zwracać uwagę na swój stan zdrowia.
To prawda, bo muszę panu i państwu powiedzieć, że w zeszłym roku, to pewien paradoks, o tej porze biegałem kilometry po lasach w okolicach Skierniewic, piękne sosnowe lasy. Chociaż, jak wytłumaczyli mi wówczas lekarze, już miałem zaawansowany nowotwór, tylko nie dawał jeszcze o sobie tak znać intensywnie, jak to się stało pod koniec roku, poprzez to dynamika zmian chorobowych jest specyficzna, bo akurat w przypadku tej jednostki, którą mnie stwierdzono dzisiaj, mogę chodzić na spacery i codziennie zresztą chodzę na spacery, czy wychodzę gdzieś do miasta, podjeżdżam sam na badania, na rehabilitację, więc jak mówią lekarze, jeden doświadczony onkolog mi powiedział, że walka z nowotworem, połowa sukcesu to jest sukces w głowie, czyli nastawieniu odpowiednim. I takie nastawienie na pewno mam. Nie widzę się powodu poddawać, mam do kogo żyć, mam dzieciaki, które potrzebują ojca, jego wskazań i rad. Więc mam różne inne motywacje, które zachęcają mnie do aktywnej walki o to, aby poprawić swój stan zdrowia. Mimo że oczywiście on niesie liczne mankamenty. Dzisiaj mogę spacerować, dzisiaj mogę wyjść, podjechać samochodem, przejść się, spotkać, porozmawiać chwilę, udać się. Na szczęście nikt mnie nie musi wozić do lekarza, czy na rehabilitację, czy do głosu, czy innych dolegliwości, które są związane z tym stanem po bardzo radykalnej operacji, którą przeszedłem. No ale czasami konieczne jest też poddanie się jeszcze dalszym zabiegom, czy lekarze wiedzą lepiej, ufam lekarzom. I skoro tak mi zakwalifikowano, że taki zabieg jest potrzebny, to znaczy, że to jest konieczne. Nie budzi to mojej oczywiście radości, entuzjazmu. Nikt nie chce leżeć na łóżku chirurgicznym w szpitalu. Jeśli może to ominąć, to każdy by pewnie wolał, ale podchodźmy do tego, i przynajmniej ja podchodzę ze spokojem. To ta choroba też mnie dużo nauczyła takiego dystansu do życia i staram się na co dzień też tak myśleć, jakby ten problem nie był aż tak wielki, jak to się z niektórych, powiedzmy, diagnoz czy prognoz wydaje, no bo podkreślam, no nie mogę też zapomnieć o tym, że wykryto, właśnie wracając do pytania pana redaktora, ten nowotwór u mnie już jako w fazie mocno zaawansowanej z przerzutami i te rokowania są takie, jak nie inne w świetle wiedzy medycznej, ale dlatego namawiam wszystkich faktycznie, że warto się badać, bo mnie się wydawało, że rak, nowotwór i ja to są w ogóle obszary, które się nie mogą spotkać w rzeczywistości, dlatego że w zasadzie nie paliłem, nie piłem, w zasadzie w ogóle nie paliłem, nie piłem, uprawiałem sport, no, z odżywianiem, z dietą to było gorzej i to być może też przerodziło się plus stresy, rzecz jasna, z tą pracą i brak badań, brak takich kompleksowych, przemyślanych badań, które pozwoliłyby, a łatwo pozwoliłyby, gdybym zrobił gastroskopię, wykryć wczesną fazę tego nowotworu i tego, no, gada, można powiedzieć, jest nowotwór, który czai się po to, by nas zabić, wyeliminować skutecznie. Niestety takim badaniom się nie poddałem. Wielu moich znajomych wysyłałem do lekarza na badania, a sam mówiłem, kiedyś znajdę na to czas i zawsze przyjmowałem optymistyczną interpretację swojego stanu zdrowia, bo wydawało mi się, że faktycznie no, potrafię podnieść się kilkanaście razy na drążku. Codziennie z moimi synami, dając przykład, ćwiczyłem, zachęcając ich do treningu. Wydawało mi się, że mnie to nie może spotkać, a rzeczywistość jednak spłatała mi tu mocnego figla, mówiąc oględnie. Więc warto się badać. Nie wolno lekceważyć różnych objawów, które miałem faktycznie, tylko mówiła, co tam po 50 no musi człowieka coś boleć. To ból, można się do tego przyzwyczaić. Nie przyzwyczajajmy się do tego, że mamy jakieś dolegliwości, tylko weryfikujmy, idźmy do lekarza, poddajmy się kompleksowym badaniom. Nawet jeżeli to zabiera nam czas, warto poświęcić, by później niestety nie przechodzić tych różnych dolegliwości, czasem bardzo, bardzo, bardzo przykrych. Nie będę tutaj o tym mówił w szczegółach, które dotyczą już ludzi poddanych tak daleko idącym interwencjom chirurgicznym i jak to miało Ale podkreślam, spotykałem na onkologii, którzy też bardzo młodych, to jest dramat, to tragedia, byli w jeszcze gorszej sytuacji. Nie pocieszam się tym, tylko tym bardziej namawiam wszystkich, nie lekceważmy spraw zdrowia, bo ono decyduje o innych funkcjach naszego życia i żyjemy dla innych.
To z tym kolejnym apelem, panie ministrze, do naszych widzów także. Panie ministrze, to jeszcze jedna kwestia króciutko, o którą chciałbym zapytać, związana z wymiarem sprawiedliwości po 13 grudnia, odkąd mamy nową władzę, ukonstytuował się nowy rząd, a na czele resortu stoi Adam Bodnar. Chciałem zapytać o konsekwencje w pana opinii tej polityki, którą dzisiaj prowadzi Adam Bodnar, prowadzi Ministerstwo Sprawiedliwości.
Panie redaktorze, nie ulega najmniejszej wątpliwości, że pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny Bodnar zdecydował się na działania, które są radykalnym złamaniem prawa, w tym w mojej ocenie prawa karnego, poprzez fakt, że w sposób sprzeczny z ustawą usunął prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. To niesie ze sobą konsekwencje, jak czytamy, część sądów odmawia stosowania środków operacyjnych podsłuchów w przypadku groźnych grup przestępczych, tylko dlatego, że jest nieprawidłowo powołany prokurator krajowy, co niesie ze sobą konsekwencje dla stanowisk powołanych prokuratorów na niższych szczeblach z udziałem właśnie takiego, jak twierdzi prokurator Bodnar, prokuratora krajowego. Nie ma żadnych podstaw, aby uznać, że dzisiaj jest inny prokurator krajowy legalny niż prokurator Dariusz Barski. To z czasem będzie rozsadzało cały system wymiaru sprawiedliwości sądownictwa. Być może na ten temat wypowie się jeszcze Trybunał Konstytucyjny, być może Sąd Najwyższy. To niesie ze sobą, może powiedzieć, takie podkładanie gigantycznej miny pod państwo polskie, bo no, widzę to bardzo niedobrze, jeśli chodzi o też aktywność tak zwaną obrońców, adwokatów w sprawach karnych, którzy będą kwestionować konsekwencje decyzji personalnych podejmowanych przez nielegalnie obsadzonych prokuratorów z prokuratorem krajowym, rzekomym prokuratorem krajowym na czele.
I absolutnie na koniec, panie ministrze, Telewizja Republika stara się o koncesję, tak byśmy mogli docierać do każdego polskiego domu, by przekazywać prawdę, prawdę taką, jaka ona jest. Wielu polityków także zabierało już głos, nie tylko polityków, w sprawie kwestii koncesji dla naszej telewizji. Chciałem zapytać także o pana stanowisko tutaj, jeżeli mówimy o tej koncesji od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji dla naszej telewizji.
No tu jest, jak mantrę trzeba powtarzać argumenty, które często w sposób fałszywy posługuje się druga strona, mówiąc o braku pluralizmu w Polsce. To jest pewien paradoks, śmieszny argument, no może łapać się za brzuch, kiedy słyszeliśmy, że w okresie rządów Zjednoczonej Prawicy w Polsce nie było pluralizmu mediów, bo przecież w tym mainstreamie dominował nurt krytyczny wobec rządu. I teraz w sytuacji, kiedy jednej nocy poprzez uchwałę Sejmu, łamiąc porządek ustawowy, przez kilka dobrych dni złamano pewien porządek prawny w obszarze i ład medialny w Polsce z daleko idącymi konsekwencjami. Telewizja Republika, która potrafi w sposób skuteczny patrzeć rządzącym na ręce, która przedstawia ważną część opinii Polaków, którzy reprezentują konserwatywny, prawicowy nurt myślenia w polskiej polityce, no jest niezwykle istotnym i ważnym medium, która powinna mieć pewne gwarancje funkcjonowania i pewne bezpieczeństwo również i dla, przepraszam, tak ujmę, załogi, dla państwa, dla dziennikarzy, dla wszystkich związanych z telewizją, codzienną pracą, za co też bardzo dziękuję i wielki szacunek dla państwa, ale też dla tych, którzy chcą państwa oglądać. I dodam, że jest taki paradoks. Słyszę, że rzekomo Fundusz Sprawiedliwości dopuszczał się strasznych rzeczy poprzez fakt, że nie wszystkie media otrzymywały reklamy z tego funduszu w ramach pewnego obowiązku świadczenia reklam. A to była jakaś malutka cząstka, mikrocząstka, jeśli chodzi o środki finansowe, które trafiały do mediów, tylko że z tego funduszu, o ile wiem, decyzje były takie, iż otrzymywały też media głównego nurtu mainstreamu. Nie było tam zasady, że tylko media życzliwe dla rządu dostają środki, a teraz mamy sytuację, jak rozmawiam z naczelnymi, miałem okazję różnych mediów prawicowych, że jest całkowita blokada ze strony instytucji państwowych i spółek Skarbu Państwa reklam i środków przeznaczonych właśnie na media tej części, znacznej części polskiego społeczeństwa, które prezentuje inną wrażliwość polityczną niż ta, którą reprezentują rządzący. No to jest przecież jawne wywieranie presji poprzez mechanizmy decyzyjne polityczne. To się nie dzieje przez przypadek, to nie są fazy księżyca, to jest decyzja polityczna o zablokowaniu całkowitym przekazywaniu środków finansowych z wszystkich możliwych funduszy państwowych, czy też spółek Skarbu Państwa, agend państwowych na media, które krytycznie patrzą na dzisiejszą władzę i to jest wszystko okej, tu nie ma śledztw, tak, to można robić. To nie jest korzyść polityczna tych, którzy rządzą, to nie jest nacisk polityczny i presja na tych, którzy patrzą dzisiejszej władzy na ręce i wytykają nieprawidłowości. Przynajmniej oni tak twierdzą, że to nie jest i wszystko jest okej. Natomiast potrafią szukać dziury w całym tam, gdzie te media różnych opcji środki otrzymywały. No to jest dość zabawne. Mam nadzieję, że w takim razie śledztwo również będzie związane właśnie z atakami na telewizję Republika, z próbą bezprawnego poprzez atmosferę hejtu zniechęcania reklamodawców do udziału w tej ważnej polskiej telewizji, która buduje coraz większe zasięgi. Życzę telewizji Republika, by te zasięgi jeszcze bardziej rosły, podobnie innym prawicowym mediom, byście Państwo oddziaływali w coraz większym stopniu na myślenie, spojrzenie Polaków, pokazując prawdę, pokazując też ten punkt widzenia, który jest bliski sercom ludzi, dla których myślenie kojarzone z wartościami, z ojczyzną, z tradycyjnymi odniesieniami naszej historii, rzeczywistości, z tym osądem szeroko rozumianym związanym z prawą stroną sceny politycznej jest ważny. A to jest bardzo ważna część polskiego społeczeństwa, która nie powinna być dyskryminowana, nie powinna być zastraszana, nie powinna być blokowana poprzez zamknięcie kurka, przepraszam, tak to ujmę kolokwialnie, z mediów, ze spółek Skarbu Państwa, z instytucji państwowych, co jest faktem obiektywnym i jest wynikiem brutalnych decyzji politycznych związanych z korzyściami dla aktualnego obozu władzy, bo te pieniądze płyną tam do tych mediów, które gdzieś chwalą tę władzę w sposób bezkrytyczny i to też jest ten element, który warto dzisiaj podkreślić. Więc trzymam kciuki za uczciwe decyzje i my wszyscy Polacy powinniśmy, wszyscy, którzy mają w sercu ten pluralizm, niekoniecznie prawicowe poglądy, ale pluralizm, żeby różne punkty widzenia były obecne, powinniśmy wspierać tutaj Telewizję Republika.
Bardzo dziękuję. Stawiamy kropkę. Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, był naszym gościem na antenie telewizji Republika. Panie ministrze, pięknie panu dziękuję za naszą rozmowę i dużo zdrowia oczywiście życzę.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam jeszcze raz, wielka wdzięczność dla wszystkich, którzy kierują wobec mnie słowa otuchy, modlitwy. Bardzo Państwu dziękuję i trzymam kciuki za Telewizję Republikę, cały zespół. Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy, panie ministrze, pięknie dziękuję. Państwu dziękujemy oczywiście za uwagę. Ja zapraszam do pozostania z naszą telewizją. Za chwilę kolejne programy na antenie telewizji Republika.